Dobra, witam, to już bodajże <clears throat> trzeci odcinek z Minecraft Świat. Udało mi się zrobić to, że będą dłuższe filmy. Zacznijmy od zebrania sobie bambusu, żeby powiększyć tą naszą farmę. I będę chciał powiększyć te nasze, żeby nie powiększyć, zrobić farmę na cieku, bo ona się przyda do farmy lawy na przykład. No i ogólnie obczajcie nam serię, znaczy to nawet seria jeszcze nie jest. Z Defom Defrog. Ja to będę nagrał z kolegą, bo sam się trochę boję. Więc na razie to jest tylko jeden odcinek. No, niestety Herobrine'a się nie udało zobaczyć w tym pierwszym odcinku, ale w następnych będziemy chodzić już bardziej w teren i może się uda go zobaczyć. Dobra, farma powiększona. No, może byśmy się zajęli robieniem... A, jeszcze nie sprawdziłem jednej rzeczy. Czy wbiliście już 10 lajków pod pierwszym filmem? Zaraz już to sprawdzę. Tak. Zobaczymy. 9 jest. O dobra, to nie będziemy czekać, aż ta jedna osoba wejdzie. Zwiększamy trudność na łatwą. To już w dzisiejszym odcinku pierwsze zmienienie trudności. <clears throat> I będziemy musieli już dbać o jedzenie, więc ja sobie zejdę. I o, na początku trzeba będzie dokończyć chyba ten kościół. Dobra, więc na początku muszę dokończyć ten kościół. Na początku zniszczmy te dechy, bo one brzydko wyglądają. Tak. Na początku nie będziemy tego robić na pewno. Nie będziemy tego robić na pewno blokami, tak jak ja to chciałem zrobić, tylko zrobimy sobie to drzwiami. I te drzwi damy sobie... I tak, te drzwi sobie damy tu, dobra, tak. Teraz tu blok. A, mam tylko... Nie, dobrze, pół blok. Pół blok. Teraz tu dwie klapy, tylko w drugą stronę trzeba.
Nóż. Żebym nie umiał po prostu klapy ustawić, to już jest śmiech na sali. O, i na takim po prostu może ksiądz usiąść jak człowiek. A nie, nie może. Teraz to może usiąść. Tylko czekaj, bo dziura. Tak to być nie będzie. Trzeba zakleić. Dobra, idziemy spać. O ja, ale dodali dźwięki tym. Dodali dźwięki naszym świetlikom i one tak bzyczały w nocy. A one znikają? Znikają powoli. Dobra. Tak, murowanie tutaj zrobiono, można sobie już usiąść jak człowiek. A jeszcze nie mogę tak, dobra, to szkoda. Jedno krzesło na razie, bo jest jeden. Zróbmy tu tak, teraz można sobie. O! I teraz można sobie wejść jak człowiek i odprawiać mszę. To tak. I pójdźmy na poszukiwania miedzi ogólnie. Teraz cały czas jak gram, to się boję, że ja nie włączyłem tego moda i że teraz mi gdzieś ten Herobrine wyskoczy. Ale dobra, gramy. Tu nic nie ma. Szczególnie, że cały czas mi coś tyka. Nie wiem, czy to w słuchawkach, czy ten, ale cały czas coś mi tyka. Aj. Dobra. Tak. Mieliśmy stworzyć tą farmę, więc stwórzmy. I może jakiejś wioski poszukamy. Farma będzie dziś. A nie. Żelaza jeszcze nie mamy tylu. Dobra, odłóżmy sobie na razie wszystko do naszej skrzynki. No szybko odkładamy. A dirt się przyda.
Dobra. To mięso odłóżmy. To, dobra. I <clears throat> teraz pójdziemy w poszukiwania wioski może. To co, za góry. Za góry, łódka. Jedziemy. Książkę mogłem odłożyć. Dobra, idziemy. Ogólnie jest tu bardzo dużo dyń, to znaczy, że wioska gdzieś jest. Ja jeszcze nie wiem gdzie. O, woda. <clears throat> Tak. Portal, ale tam byliśmy już przy tym portalu. Tam jest las, to w lesie nie będzie wioski, nie ma szans. Rozkręćmy trochę, o Boże, ile tu cave'ów. Ja cave'a tyle szukałem w poprzednim odcinku, a tu cave'y są tu. Tu byłem. Tu tylko jedno żelazo znalazłem. Pusto. O, lawa. Dobra. No nie ma tutaj niestety niczego, więc pozbieram sobie te bloki. To se udekoruj. Nie, nie, nie. Udekorujemy se. Udekorujemy se wokół. Udekorujemy se wokół. Wokół domku udekorujemy. No i przydałoby się to żelazo już. Bo lawa się... Żeby mieli lawę. Ale na razie po cave'ach nie chce mi się chodzić. Ogólnie jak przyjdzie kolega do mnie, to od razu wpadają dwa odcinki. Jeden z ja i mój kolega będzie. Drugi będzie z... <clears throat> Drugi będzie z The From The Frog. From The Frog? Jakoś tak się to mówiło. Oj, to mi się tu włączyło. <clears throat> Dobra, poutuczajmy trochę tych owiec. I ogólnie ja bym chciał zamiast tego Deform the Frog to moda The God pobrać, bo on jest fajny. To właśnie nie możemy tuc tak dużo zwierząt, bo wtedy odpala nam się. Mamy tutaj w prawym górnym rogu chyba mamy taki pasek. Jeśli on osiągnie 100 albo nie wiem, czy to się chyba się zmniejsza, więc jak osiągnie 0, to przyjdzie The God i nas zacznie bić. A wtedy to już nie ma ucieczki, chyba że mamy jakąś hiper, super, hiper bazę. Dobra. Braliśmy trochę tego, więc teraz spróbuję coś z tego zbudować. To z racji, że mamy tutaj w środku kościół, to niech każdy wie, że jest to kościół. Źle. I właśnie też chcę znaleźć wioskę, bo będziemy mogli przecież sobie... A i drugi półblok. A z tego byśmy... Jakbyśmy znaleźli wioskę, to byśmy nie musieli tyle na dzwon wydawać. Teraz to wygląda bardziej jak anioł, jak dwa bloki. Teraz to wygląda, jakby gość hantle trzymał. O dobra, a tutaj na tym? To jeszcze nie wiem, dobra, nie robimy tego dziwnego czegoś. Ale możemy ze schodków idealnie dwa są tutaj zrobić. O. Zrobić. Ładnie to wygląda. Teraz podmienimy tutaj jeden blok na ten zmeszały. Ten blok tutaj na zmeszałe bloki. O, teraz to wygląda ładnie. Jeszcze mam pomysł. Tylko żebyśmy do tego wosku potrzebowali. To chodźmy, gdzieś tu był przecież, byłyby tu gdzieś pszczoły. Ja chyba widziałem gdzieś tu ul. Albo to na Deform the Frog. No to było na Deform the Frog był ul. Więc niestety nie ma. A jakbyśmy wosk mieli, to byśmy mogli świeczkę zrobić. A nie. Ja będę robił teraz takie.
I to byśmy mogli postawić dwa o takie bambusy. I teraz niestety nie mamy świeczek, więc musimy zadowolić się takimi zniczami. Ej, nawet ładnie to wygląda. Jak ja na moje zdolności budownicze, to to jest naprawdę ładne. Ale mam jeszcze pomysł. Tu będzie jeden. To nie może być? Nie mów, że nie może być. Musi być. Nie da się postawić na bambus. Czekaj. Gdzie jest bambus? Musi się dać postawić na bambusie. A, zapomniałem o tym jedzeniu głupim. Czekaj, no daj mi bambusa. Wiesz, da się na pewno postawić się na bambusie. Nie da się. Myślałem, że da się pochodnie na bambusie postawić. Dobrze, że się w błędzie żyłem. A na schodku? Na schodku też się nie da. Ale chamstwo. Dobra, więc te kwiatki, ale to tak brzydko wyglądają. Dajmy je też tu. O, i teraz to wygląda o wiele jeszcze ładniej. Dobra, idziemy do spania jutro. Jeszcze zrobimy, o. Ładnie wygląda. Tylko czekaj, gdzieś tam były dynie. My mamy jedno żelazo. Ale dobra, jutro to sprawdzę gdzieś. A jeśli mamy... Ej, co to? Patrzcie, posterunek tych tam jest. Dziadów. Dawajcie mi drugie żelazo. Robię tarczę i lecimy na nich. O nie, mam dwa. To jest teraz pytanie. Robimy nożyce czy tarczę? Dobra, na razie nie mamy po co się z nim bić. Tam se typy się stoją. Se stoją. Na razie się bić nie musimy. Ale ze sztandarem jest. Jakby tu przyszli bliżej, to bym ich mógł utuc. Ale ile? Ej, a gdzie trzeci? Panowie, bo trzeci wam się zgubił w lesie. To jak to tak? O, krzaki. Zobaczymy, czy mnie trafią, ale raczej to są... Wezmę sobie to do pierwszej łapy, żeby się... No i co, lamusie? No do mnie nie strzelisz. Bo się gapisz na mnie. No siema. Strzelaj. O nie, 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 nie.
A one z bliska strzelają. Alo, oj, oj, oj. Dobra, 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 spoko, spoko, chill. Dobra. Gdzie są te... O, tu są dyniaki. Teraz już tylko wykroję dynię. Jak już tu jesteśmy, to dwie sobie wykroimy. A jeszcze, kto pierwszy powie, czym się najszybciej wydobywa <clears throat> dynię? Pierwszy komentarz, to dostanie serducho w komentarzach. Przypnę mu serducho, kto pierwszy napisze, czym najszybciej wykopać dynię. Dobra. Dynia, teraz już tylko płotki i zrobione. I kończymy dzisiejszy odcinek, niestety. Tutaj, tutaj. Jeszcze jest crafting, tu jest. Deski, deski, deski. Nie mam desek. Dobra. Ja te craftingi tam wszędzie. W ekwipunku, w domku i na zewnątrz. To jak się robiło płotki? Nie mam pojęcia. Nie to było. O, jest. Aha, tak się robiło. To co? Jak zrobię tu, to nie będzie? O, będzie. Czekaj, czy... Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Nie zrobię płotka, bo patków brak. Dobra. Ej, nie tak, ja chcę... Tutaj? Nie mogę tak. A gdzie to? Nie! Czemu? O, mam. Myślałem, że wpadł do backroomsów. Teraz tu. Płotek tu. I też jest dalej źle. Dobra, wiecie co? Nic. Rąk nie robimy. Albo wymyślę inne coś. Oj, trzeba będzie bambusy przycinać, bo ja chcę, żeby no były tylko na dwie kratki. A i za dużo przyciąłem.
Tutaj więcej krzaków. A tu damy jednego. Tu damy jednego. Nie, tu brzydko. Tu damy z tyłu, żeby było więcej tych świetlików z tyłu. O, ładnie wygląda. Czekaj, tylko to trawkę muszę stąd usunąć. Żeby było. Dobra. Usłyszałem jakiś dziwny dźwięk, jakby też widzowie to powiedzcie. Ale w dzisiejszym odcinku to na tyle. Jeszcze papuszka się z wami pożegna. O, nawet się pożegnała. Dobra, dziś jeszcze będzie shorts jakiś, może wpadnie. No i żegnam. Na razie.